Inflacja, inflacja, inflacja. No wszyscy o niej cały czas słyszymy, ale właściwie o co z nią chodzi? Jest dobra, szkodliwa? Mówiąc najprościej, inflacja to po prostu trwały wzrost cen różnych produktów, usług i tak dalej. Jednym z najczęściej powielanych mitów, kłamstw na temat inflacji jest to, że jeżeli inflacja spada, maleje, to ceny również będą maleć. No nie. Jeżeli kupiliśmy chusteczki higieniczne za złotówkę opakowanie, a w przyszłym roku inflacja wynosi piętnaście procent, no to cena tych chusteczek wzrośnie do złoty piętnaście. Jeżeli w następnym roku inflacja zmaleje, na przykład do jedenastu procent, no to przecież cena tych chusteczek wzrośnie tylko mniej, do złoty trzydzieści dwa. Bardzo łatwo to wyjaśnić na podstawie na przykład zmiany wagi. Jeżeli w tym roku przytyłem dwa kilogramy, a w przyszłym przytyję tylko o jeden, no to nie schudłem, przytyłem tylko mniej. I właśnie o tym należy pamiętać. Jeśli inflacja maleje, to ceny dalej idą w górę, tylko o mniej. To, co robi inflacja, to wpływa na wartość pieniądza, diametralnie zmniejsza. Na przykład dzisiaj realna wartość tego dodatku pięćset plus to trzysta trzydzieści sześć złotych. By lepiej to zobrazować, załóżmy, że za pięćset złotych w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy pojawił się program Rodzina pięćset plus, mogliśmy kupić pięćdziesiąt jeden i pół kanapki Big Mac, a gdyby świadczenie osiemset plus, które ma obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, obowiązywało już dzisiaj, moglibyśmy za nie kupić czterdzieści i dwie dziesiąte kanapki Big Mac. Za minimalną krajową w dwa tysiące piętnastym roku, zakładając, że chleb kosztuje dwa dwadzieścia, mogliśmy kupić pięćset osiemdziesiąt cztery i sześć dziesiątych bochenka chleba. Dzisiaj, zakładając, że chleb kosztuje cztery osiemdziesiąt, za minimalną krajową możemy kupić pięćset siedemdziesiąt dziewięć i jedną dziesiątych chleba. Takich przykładów można mnożyć, w internecie jest tego pełno. Należy jednak pamiętać, że to nie jest taki stały trend, coś, co zostanie z nami na zawsze, że już będziemy mogli sobie wiecznie pozwolić na mniej niż kiedyś. Nie. To właśnie robi inflacja i to jest idealny przykład inflacji. Przecież jeszcze niedawno za minimalną krajową mogliśmy kupić więcej chleba czy więcej innych produktów niż kilka lat temu, ale właśnie przez inflację możemy sobie pozwolić na mniej. Na szczęście to nie jest na zawsze, aczkolwiek no jeszcze to trochę z nami zostanie. Inflacja zmniejsza się i to dobrze. To, co nas jednak powinno teraz zastanawiać, to co stanie się, kiedy inflacja dojdzie do takiego pożądanego poziomu dwóch do trzech procent z cenami produktów i usług, które przez inflację poszły w górę. Czy zostaną urzeczywistnione, czyli czy zmniejszą się, pójdą w dół? No istnieje ryzyko, że nie, albo tak, ale tylko troszkę. Ja aktualnie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to zagadnienie. Aktualnie trwa dyskusja, jakie są główne powody inflacji. Czy być może były to jakieś czynniki wewnętrzne, jakaś polityka, konkretne decyzje obecnie partii rządzącej w Polsce, czy może jednak te zewnętrzne, jak na przykład czas pandemii, kiedy mieliśmy zerwane łańcuchy dostaw, potężny zastój w przemyśle, w gospodarce, czy choćby atak Rosji na Ukrainę, czyli wojna. Przeciwieństwem inflacji jest deflacja i żebyśmy mieli taki pewny spadek cen różnych produktów, usług spowodowany przez inflację, musiałoby właśnie dojść do deflacji, która oczywiście również może być bardzo niebezpieczna, ale póki co nic się na to nie zanosi.